Cześć, witam wszystkich na kanale Gekon Lamparci w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dzisiaj zastanowimy się, ile trzeba przeznaczyć na zakup gekona i jaki jest miesięczny koszt jego utrzymania. Absolutnie niezbędnym elementem będzie oczywiście ogrzewanie. Ogrzewać, jak wiecie, możemy na wiele sposobów. Yy, tu mam akurat żarówkę, mm, z wejściem na tą żarówkę, yy, którą, no, jeżeli terrarium nie jest przygotowane, trzeba by jakoś yy, wmontować, bądź yy, łatwiejszą w obsłudze matę grzewczą. Koszt zamontowania bądź kupna jednego czy drugiego to około pięćdziesiąt złotych. Kolejnymi rzeczami, które należy uwzględnić przy kosztach początkowych, będą kryjówki, miski. Mm, jest pewnym, że na pewno jakieś pieniądze będą musiały być na nie wydane. Y, oczywiście można to zrobić tanim kosztem, mm, mówię tu na przykład o kryjówkach z pudełek po lodów, y, ale myślę, że jeżeli będziecie chcieli mieć jednego gekona, y, czy nawet więcej, ale po prostu je trzymać hobbystycznie, a nie jako hodowlę, no to na pewno zainwestujecie y, w coś, co wygląda estetyczniej. Na kryjówki, miski, mm, i inne ozdoby typu korzenie, y, myślę, że można liczyć od pięćdziesięciu do nawet stu złotych przy dobrym rozmachu. Kolejnym oczywistym kosztem jest, y, cena terrarium. Za mm, zwykłe szklane terrarium, yy, powiedzmy, jeżeli chodzi o minimum dla gekona lamparciego, czyli sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, yy, cena oscyluje w granicach od stu za używane terrarium, mm, do dwustu za nowe. Jest to oczywiście puste, surowe terrarium, y, które dopiero będziecie musieli urządzić, y, według własnej myśli. W internecie można się również natknąć na opcję gotowych terrariów. Mm, takie oferty są dosyć drogie, wahają się od trzystu do nawet pięciuset złotych, yy, ale wyglądają dosyć estetycznie, jeżeli ktoś nie ma ani odrobiny, yy, jakiegoś takiego talentu, yy, manualnego, choć nie jest on jakoś strasznie potrzebny, yy, albo też może czasu czy ochoty, mm, jest to jakieś rozwiązanie. Jeżeli chodzi o tło strukturalne, czyli taką ściankę jak tutaj widzicie, na której śpi Zak, mm, jest ona dosyć pracochłonna, yy, ale, yy, gady lubią na niej przesiadywać. Mm, jej koszt, yy, to około pięćdziesięciu do siedemdziesięciu złotych. Yy, składa się na niego oczywiście cena styropianu, cena, yy, barwnika i zaprawy klejowej. No i przejdźmy do chyba najważniejszego aspektu. Mm, jednak powinniśmy go rozważać dopiero, gdy wszystkie poprzednie są już, yy, Zapewnione, czyli do gekona. Cena takiego przeciętnego gekona to od około stu dwudziestu do dwustu złotych. Gekona oczywiście można znaleźć na giełdzie, w sklepach zoologicznych czy też w internecie. W internecie na pewno natkniecie się na oferty droższych zwierzaków rzędu cen pięciuset do nawet ośmiuset złotych. Wynika to z tego, że są to odmiany barwne, rzadkie, czyste genetycznie, przeznaczone raczej do profesjonalnych hodowli na rozród. Zachowaniem oczywiście nie odbiegają od zwierzaków tańszych. Elementem nie niezbędnym, acz niezwykle przydatnym jest programator czasowy. To jest takie małe urządzonko, które podłączamy do prądu, a tutaj podłączamy y, żarówkę bądź matę. Y, I to urządzenie włącza nam i wyłącza y, nasze ogrzewanie w odpowiednich godzinach. Można to robić ręcznie, ja to długo robiłem ręcznie, ale to jest dużo wygodniejsze. Macie pewność, że nie zapomnicie o wyłączeniu i no, przy wyjazdach chyba nie muszę mówić, jak bardzo to jest przydatne. Kolejnym z kosztów początkowych jest wizyta u weterynarza. Yy, Niektórzy uważają, że nie jest ona konieczna, jednak yy, na pewno nie zaszkodzi. Tym bardziej, jeżeli yy, macie więcej niż jedno zwierzę. Znaczy mówię to o sytuacji, gdzie macie już jednego gekona i dokupujecie kolejnego. Wtedy zdecydowanie należałoby tego nowego przytrzymać w kwarantannie, przebadać i w razie czego yy, odrobaczyć. Koszt takiej wizyty wraz z lekami oscyluje w granicach stu złotych. A zatem, podsumowując koszty początkowe, na wyprawkę dla swojego zwierzaka będziecie musieli przeznaczyć od około pięciuset złotych do nawet ośmiuset. Koszty oczywiście są lekko zawyżone. Jak wiadomo, trzeba się zawsze przygotować na odrobinę więcej niż nieco mniej. Czy jest to dużo? Jest to kwestią subiektywną. Ja jedynie mogę powiedzieć, że w porównaniu z innymi zwierzakami domowymi mm, są to faktycznie, faktycznie dosyć wysokie koszty. Jeżeli chodzi o miesięczne koszty utrzymania, mm, pierwszym aspektem ceny będzie prąd. Przy jednym terrarium nie będzie to dużo, około dziesięć złotych miesięcznie, może nawet mniej. Jeżeli chodzi o karmienie, będziecie musieli przeznaczyć na jednego gekona w miesiącu około trzydzieści złotych. Taka paczka karaczana kosztuje średnio piętnaście złotych i myślę, że mogłaby starczyć nawet na trzy tygodnie, yy, gdyby karmić tylko tym karaczanem z tej paczki. Jeżeli chodzi o mącznika, to taka paczka kosztuje około cztery złote i myślę, że starczyłaby też mniej więcej na trzy tygodnie, gdyby karmić tylko tym. Jeżeli chodzi o pozostałą część kosztów, dietę trzeba starać się jak najbardziej urozmaicać, więc prawdopodobnie jakieś pieniądze przeznaczycie również na szarańczę, która jest droższa, inne gatunki karaczana albo też świerszcza.
Jeżeli chodzi o miesięczne koszty utrzymania, sytuacja ma się nieco lepiej, choć jest to po raz kolejny kwestia subiektywna. Na jednego gekona będziecie musieli przeznaczyć średnio czterdzieści złotych miesięcznie. Wahać się to będzie w zależności oczywiście od tego, ile wasz zwierzak będzie jadł oraz to, w jakiej cenie znajdziecie owady i jakimi owadami będziecie karmić zwierzaka. Kończąc, myślę, że należałoby wyciągnąć z tego jakiś wniosek. Po pierwsze, mimo że te zwierzęta są na początku dosyć drogimi, w skali miesiąca wymagają dużo mniej nakładów finansowych i czasowych niż wymaga tego kot czy pies. Ale wciąż jest to więcej niż na przykład yy, potrzebowałby tego chomik czy też szczur. Drugim wnioskiem jest to, że ta ich wyjątkowość, ich egzotyczność i ich niepowtarzalność wśród wszystkich innych zwierzaków domowych pociąga za sobą pewne koszty. W kwestii naszej pozostaje, czy jesteśmy w stanie te koszty ponieść za możliwość obserwowania tych zwierząt w naszych domach. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się spodobał, że okazał się być przydatnym i pomocnym. Zapraszam do jego oceny oraz do subskrypcji kanału, aby nie przegapić nowych materiałów. Cześć!